Witajcie drodzy widzowie, Arykot dwieście sześćdziesiąt pięć, kłaniam się nisko i zapraszam was na spotkanie w ramach e, oczywiście e, La Ligi Santander Realu Madryt kontra Celty Vigo. U siebie podejmujemy właśnie jako Real Madryt Celtę. Bez zbędnego przedłużania przejść sobie do spotkania.
Estadio Santiago Bernabeu, legendarny stadion madryckiego Realu. Tu się znajdujemy. Witamy Państwa jak najserdeczniej. Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski, a wraz ze mną dzisiejsze spotkanie będzie dla Państwa komentował Jacek Laskowski. Teraz przed nami kolejne spotkanie hiszpańskiej La Liga Santander. Real Madryt zmierzy się z Celtą Vigo.
To może być ciekawy mecz. Obie drużyny nastawione bojowo. Trenerzy wciąż przypominają, że rywal jest w zasięgu i warto go przycisnąć już od pierwszych minut. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ale zapowiada się sporo walki.
Wracamy na... Po graniu do Di Stefano wracamy z powrotem na Real, na Santiago Bernabeu.
A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. W bramce oglądać będziemy Thibaut Courtois. W obronie Dani Carvajal wystąpi razem z Marcelo. Casemiro oraz Isco zagrają w środku pola. Osamotniony na szpicy zagra dzisiaj Mariano Diaz.
Dobrze.
Skład Celty przedstawia się następująco. Zagrają dzisiaj w tradycyjnym ustawieniu cztery cztery dwa.
I to jest podstawowy wariant takiego ustawienia. Czterej obrońcy zapewniają dobrą ochronę bramki, a druga linia może generować przewagę i w obronie, a przede wszystkim w ataku.
Santiago Bernabeu to prawdziwa świątynia piłki nożnej. I to nie tylko dlatego, że gra na nim Real Madryt, najbardziej utytułowany europejski zespół.
Zgadza się, bo to właśnie Stadion Królewskich jako pierwszy w historii gościł finałowe spotkania w Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata i UEFA Champions League.
Kurde mać!
Brais Mendes. Denis Suarez. Przechwycili przeciwnicy. Pięknie go dostrzegł. Jest przy piłce, będzie groźnie. Udanie broni, piłka cały czas w grze. Broni i nie wypuszcza piłki z rąk.
Kuźwa, jak? To co za menda tu się...
Spójrzmy, jak zdeterminowani są zawodnicy. Sądzę, że kibice nie będą się dzisiaj nudzili.
W tym spotkaniu wystąpi wielu utalentowanych piłkarzy, ale ta dwójka jest naprawdę wyjątkowa. Już nie mogę się doczekać rozwoju wypadku.
Real Madryt oddaje piłkę.
Kuźwa. Ale co?
Robi się niebezpiecznie. Oddają piłkę rywalom.
Ja pindolę, no jak?
Odzyskanie piłki po tym zagraniu.
Tu się wzięło? Skąd tu się wzięło? Skąd się wziąłeś tu? Wypadł.
Próbują teraz skrzydłem. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi.
Ja...
I mamy zmianę posiadania piłki. Kapitalnie to zrobił. Chyba będzie gol. Dobrze antycypował. Nolito! No gdyby nie on, byłby gol. Federico Valverde. Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami.
Gdzie jest spalony?
Zacznie się przygotowanie strzału.
Kurde, gdzie masz spalonego jako obrońca, bo przed linią spalonego.
Ależ pech spalony! A byłaby taka piękna okazja do strzału.
Sędzio ślepo, błąd FIFA, kuźwa jego mać.
No w takim momencie.
Gdzie on miał tam spalonego? No co za głupi sędzia.
Ładnie nad obrońcami. Iago Aspas. Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
Nie nawidzę cię, ciulu.
Iago Aspas. Obrońca na posterunku.
Nie! Kurwa!
Mamy out. Za chwilę wznowienie gry.
Smata. Co za głupia piłka.
Świetne wejście. Wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Vinicius Junior. To Musi być gol!
Kurwa mać.
Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Ty szmato, poczekaj, ja ci w- zaraz...
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Co za...
Mariano, czy będzie prowadzenie?
Kurwa mać.
Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję.
Ja pierdolę.
Prostopadle za linię obrony. Mariano!
Jest!
Gol! Pada pierwsza bramka w tym spotkaniu.
Wreszcie.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Blisko już do bramki. Dobra wymiana podań.
No to ci...
Ruszył do przodu całkiem udanie.
Wypadł pistol.
Santi Mina! I pudło! To była stuprocentowa sytuacja.
Taka szansa na wyrównanie, trudno im będzie stworzyć lepszą sytuację do strzelenia bramki. Real ma dziś dość niewiele kontaktu z piłką, ale cóż...
Uwaga, ma tam trochę miejsca.
Gdzie jest dopiero teraz coś spalonego, ty szmato?
Niestety spalony, Atletico ruszył do przodu.
Sędzio? Świnio, ty jedna, no oczywiście nie ma spalonego. O, oczywiście, je, bieg później, kurwa, szmata jedna. Co za durna błąd FIFA, normalnie. Od kiedy jeden zawodnik wyznacza linię za spalonego?
Denis Suarez.
Wytłumaczcie mi to. Jeden zawodnik obrony, od kiedy?
Santi Mina.
Tak jest.
Brais Mendes. Czy zdoła wyrównać? Szkoda, ale spalony był. Carvajal. Ależ przeczytał to jak profesor. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej. Zapraszam Państwa na drugą połowę meczu. Długo utrzymuje się przy piłce. Krąży piłka między piłkarzami Celty. Denis Suarez. Piłka wraca do Aspasa. Okazja, ale przejmuje piłkę w polu karnym.
Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
Jak dotąd zalicza dobry występ.
Będzie sam na sam z bramkarzem. A jednak górą bramkarz.
Kuźwa. Jak on to wyjął?
Pewna obrona w piekielnie trudnej sytuacji. Ręce same składają się do oklasków.
Szmaciarz.
I tak oto tracą piłkę. Królewscy wyprowadzają atak. Dobre, skuteczne podanie. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
Ja.
Iago Aspas. Dużo celnych podań tego zawodnika, ale to akurat nas nie dziwi. Genialne podanie. Vinicius Junior.
Karny.
Ten atak dobrze się zapowiadał, więc żółta kartka nie będzie zaskoczeniem. Arbiter nie wahał się ani chwili i sięgnął po żółtą kartkę.
A faulujący przyjmuje karę spokojnie.
Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele.
Jak?
Rzuty wolne z takiej odległości zawsze są niezwykle groźne.
Czemu wolny?
Bramkarz musi zachować koncentrację.
Byłem faulowany. Byłem faulowany w polu karnym, ale dobra, jak...
Bramkarz sięgnął piłkę, brawa za tę interwencję. Ten strzał mógł zaskoczyć.
To prawda, golkiper był gdzie być powinien i zrobił to, co do niego należało. Pewna obrona.
Byłem faulowany w polu karnym, to powinien być karny, a nie kuźwa wolny.
Real traci teraz piłkę. Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
Ta FIFA w ogóle już mnie przestaje zaskakiwać.
Ma miejsce, by dośrodkować. Świetna obrona bramkarza. Wyszedł w górę, wyciągnął ręce i ładnie wyłapał to dośrodkowanie. Spalony trochę zbyt szybko ruszył do przodu.
O właśnie, Camavinga wejdzie na debiut. Teraz jeszcze pierwszy tak, Camavinga. Mariano wejdzie. Benzema wejdziesz. I Hazard. Na skrzydło.
Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę.
Santi Mina. Co teraz zrobi? Santi Mina. Podanie skutecznie zablokowane przez obrońcę. Eduardo Camavinga. Jest szansa na kontratak. Karim Benzema. Okazja Benzemy! Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku.
Dwa. Co za menda, jak to się kurwa go...
Ładnie się znalazł na skrzydle. Świetnie przedarł się przez obronę.
Stu...
Musi strzelać! Nie ma gola! Pudło mimo błędu bramkarza.
Jak można nie trafić z takiej odległości?
Eden Hazard. Dobrze im się układa gra. Mamy drugą połowę. Prowadzą, ale chyba jeszcze za wcześnie na rozluźnienie, prawda, Jacku? Przed szansą Hazard.
Kurwa, jak on wyciąga?
Niebywałe, no niebywałe, proszę Państwa. Kapitalnie to wyjął.
Wyciągnął się jak struna przy tym strzale i uratował swój zespół przed pewną stratą bramki.
Ależ pech fatalnie. Bramka samobójcza.
Samobój!
Widzimy błąd zawodnika, który skierował piłkę do własnej bramki. Niepocieszony, potrzebne będzie mu teraz wsparcie kolegów. Taki błąd to nie dramat, jeśli zagra poprawnie resztę meczu. Choć wysypu kąśliwych memów w internecie raczej nie uda mu się uniknąć.
Muszą się zmobilizować i zapomnieć jak najszybciej o tym, że stracili bramkę samobójczą. No i końcowe dziesięć minut tego spotkania.
Żeby tak w rzeczywistości było. Taki wicer...
Ależ przeczytał to jak profesor.
Faul.
Oj, paskudne wejście, w moim przekonaniu na kartkę. Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę.
Na dobrą sprawę to oni zarobili kartki.
Ferreira. Hugo Mayo. Ferreira. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Niezła okazja do kontry. No, mogli tę kontrę rozegrać zdecydowanie lepiej, a tak strata. Obrońca dobrze to przerywa. Już tylko sześćdziesiąt sekund dzieli nas od końca regulaminowego czasu gry. Królewscy wyprowadzają atak. Benzema! Może to prowadzenie dało im za wiele pewności siebie. Słaby strzał.
Denis Suarez. I mamy stratę.
Dziękuję za uwagę, to wszystko na dziś.
Spotkanie dobiegło końca, a Real zdobywa dzisiaj komplet punktów.
Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie o zostawienia subskrypcji na kanale, łapek w górę.
Byli tylko troszkę skuteczniejsi, ale to wystarczyło do zwycięstwa.
Do usłyszenia w następnych
Na tym poziomie o wygranej często decydują najmniejsze detale.
materiałach. Trzymajcie się, cześć, pa! Na dzisiaj to tyle. Łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarz pod spodem.
Ma za sobą udany mecz.
Yy, na dzisiaj tyle.
Chyba nic nie można mu zarzucić.
Bardzo dobrze dziś zagrał, strzelił piękną bramkę, która ułatwiła drużynie sięgnięcie po zwycięstwo w tym spotkaniu.
Słyszymy się w następnych materiałach już jutro. Do jutra, trzymajcie się, pa!